Kobieta w śpiączce po pobiciu przez współlokatora. Młoda kobieta z Miami walczy o życie po tym, jak jej nowy współlokator pobił ją do nieprzytomności. Danielle Jones, lat 23, zamieściła ogłoszenie w serwisie Craiglist w poszukiwaniu współlokatora. Wkrótce po tym do jej mieszkania wprowadził się 35-letni Byron Mitchell. Kilka dni później Mitchell zaatakował Jones, kiedy ta przygotowywała się do wyjścia na własną imprezę urodzinową. Kobieta doznała rozległych obrażeń i znajduje się w śpiączce. Mitchell został zatrzymany dzień później. Kuzynka Jones założyła stronę w serwisie GoFundMe, by pomóc w zbieraniu środków na leczenie kobiety, która już ponad tydzień znajduje się w śpiączce. Mitchell został oskarżony o próbę morderstwa. Jak sam twierdzi, działał w obronie własnej po tym, jak Jones zaatakowała go nożem. A wy komu wierzycie?